Siemanko, z tej strony Kamyk i zapraszam Was na taką nową półserię, e, otwieranie paczek po prostu. Będziemy codziennie, gdy są mecze Mistrzostw Świata, otwierać paczki e, za sto tysięcy. Myślę, że to będzie ciekawe. Ja będę mówił o poprzednich meczach, znaczy te, co wydarzyły się wczoraj, e, te, które zdarzą się jutro, jeżeli będą takie, bo wiadomo, że na przykład e, dzisiaj mamy mecze, a jutro mamy przerwę, także w ten sposób to będzie działało. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i może w końcu trafimy Man of the Match. My zaczynamy od Varana e, i zaczynamy od meczy, e, jakie są e, dzisiaj, znaczy pierw o tym o ty, opowiem o tych wczorajszych moich wrażeniach i tak dalej i tak będzie cały czas. Myślę, że może to się Wam spodobać, jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, jeżeli nie, to też napiszcie. No i co, wczoraj <laughs> zostały rozegrane o osiemnastej trzy spotkania Nigeria-Argentyna i Bośnia, dwa spotkania Nigeria i Argentyna i Bośnia i Hercegowina i Iran. No i Argentyna wygrała trzy dwa z Nigerią, no tam wymiana ciosów była mega. Początek spotkania w ogóle odpaliłem, tam tak się wymieniali ciosami, że to szok, naprawdę fajne spotkanie było. Później pod koniec pierwszej połowy Argentyna strzeliła, na początku połowy strzeliła Nigeria i Argentyna, także tak to się skończyło. Messi, no, strzelił dwie bramki. Messi niesamowity jest na tych mistrzostwach, to trzeba przyznać, ciągnie tą Argentynę za rękę. No i fajnie, fajnie, że, że gwiazda się pokazuje kolejna. Nie mam nic przeciwko temu. No i co? No i zobaczymy, jak się będą spisywali w kolejnych, w kolejnych etapach, już w fazie pucharowej. Bośnia i Hercegowina i Iran, no tutaj walka była praktycznie o nic. W sumie Iran, jeżeli by wygrał, no to by awansował chyba. No a tak to Bośnia i Hercegowina. Czy nie? Nie, nie, chyba nawet nie było szansy, więc, więc tam już po prostu były te awanse rozdzielone e, i tyle. I, i po prostu, cóż, no, no Argentyna i Nigeria przechodzą dalej. Argentyna z pierwszego, Nigeria z drugiego. No i o dwudziestej drugiej było spotkanie Szwajcaria, Honduras, Ekwador, Francja. Oglądałem Ekwador, Francja, <laughs> no i było zero zero. Naprawdę myślałem, że Francuzi strzelą. Tym bardziej, że tam czerwona kartka totalnie niesłuszna moim zdaniem. Pierw wjechał w piłkę, no wiadomo, że korkami i w kolano później, także no... Mm, no trochę słabo, ale kurde, no, no, no nie zasłużył moim zdaniem i to trochę zepsuło widowisko i, i tyle po prostu moim zdaniem. No i Szwajcaria, Honduras, Szwajcaria z trzy zero z Hondurasem, Honduras takie naj, chyba naj, najsłabszy zespół z, z fazy grupowej moim zdaniem, ale to też wy napiszcie, czy, czy tak myślicie, że Honduras jest najsłabszym zespołem z fazy grupowej. W ogóle w paczkach teraz jest Messi e, zielony, także fajnie było takiego trafić. A jak na razie trafiamy w jedno wielkie gunwo. A co, co, co dzisiaj będzie? Portugalia, Ghana. Portugalia musi wygrać pięć zero, żeby awansować. Good fucking luck i Niemcy muszą wygrać z U S A. <laughs> Ja będę jeszcze liczył na Portugalię. Zobaczymy. Może, może jakimś cudem, wiecie, cuda się zdarzają na tych mistrzostwach. E, znaczy cuda. Nie wiem, czy cudem można nazwać, że, że Kostaryka sobie wyszła z pierwszego miejsca z grupy. No i co, jeszcze U S A Niemcy to też będzie ciekawy mecz, to wszystko o osiemnastej.
A o dwudziestej drugiej mamy spotkanie Algieria, Rosja i Korea Południowa, Belgia. Myślę, że Belgia bez problemu wygra. Algieria tak samo e, i to te dwie drużyny wyjdą. E, no i e, wychodzą. Di Maria! Nice, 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 nice. Di ma fucking Ria. Dobrze, nice. Coś, coś dobrego w końcu. W końcu na, na, na PlayStation coś dobrego trafiłem. Di Maria, nice. Szkoda, że nie... Znaczy wczoraj miał fajne strzały Di Maria, to nie powiem, naprawdę. Jak strzelał z daleka gdzieś, to, to, to leciało w światło bramki i to mi się podobało. Także jakby trafił dwie, trzy bramki, to dzisiaj miałbym zielonego Di Maria. Już trafiłem niebieskiego, po co mi zielony? E, pomarańczowego nie trafiłem. E, co tu mamy? Mamy Bendera, super. Także no co? No fajnie, fajnie te mistrzostwa się układają, wiadomo. E, ciekawe spotkania w fazie pucharowej będą. E, no i myślę, że po prostu Będzie, będzie co oglądać, mam nadzieję. E, no i zobaczymy, jak te finały się ułożą. Ja jeszcze sobie muszę zobaczyć, kto jest z pra- Diego Costa, super. Kto jest z prawej, a kto z lewej strony e, tych, tej tabeli takiej śmiesznej, znaczy tej, tej fazy pucharowej, żeby wiedzieć, jakie, jaka jest możliwość w finale, kto żeby się spotkał. E, także no zobaczymy, ja, ja wtedy może powiem wam, e, jak moim zdaniem te, te finały będą, znaczy ten finał będzie wyglądał. Wszyscy mówią, że Brazylia, sporo osób mówi, że Francja do wczoraj przecież z Ekwadorem zero zero, nic nie postrzelali, mimo że, że Ekwador broni się w dziesięciu. Joaquin, nic tutaj ciekawego nie widzę. No i zobaczymy. No, kto? Kostaryka. Ja liczę, że Kostaryka wygra z Grecją i awansuje jeszcze dalej do ćwierćfinałów. To by było coś, naprawdę. Jestem fanem Kostaryki teraz. No i co tu jeszcze? Włochy się żegnają, Anglia się żegna, Urugwaj z Suarezem czy bez, zobaczymy. Garay wczoraj też grał, no ale jak widać nie dostał żadnej karty. Śmieszne stroje w Getafe trzecie, wyślę sobie do klubu. Jeszcze cztery, trzy, trzy, cztery paczki chyba. Także tak to będzie wyglądało, tak będę sobie gadał i tak to będzie codziennie prawie. Znaczy, jak nie będzie meczy, to może też otworzę, zobaczymy. O ile będą zielone karty w paczkach. E, także no, no mam nadzieję, że to wam się spodoba. Puziol, Puziol, Puziol. Matip, okej. To sobie takie rzeczy przydatne wysyłam do klubu, żeby nie było. W sumie chciałbym powrotu formacji. Ja jakoś te, te chemistry style moim zdaniem tak średnio się spisują. W ogóle na to nie zwracam uwagi, no ale zobaczymy. Może, może, może coś się uda. Dobra, jeszcze trzy paczki do końca. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Dzisiaj na kanale jeszcze będzie mecz Pedro, wow. Mecz z Jacobem, także zapraszam do o piętnastej. Jeszcze go nie zagrałem, także zagram go po, po, po tym otwieraniu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jeszcze dwie paczki. I widzimy się jutro też, gdzieś tak z rana będę się starał wrzucać te, te właśnie otwierania paczek i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy może jakąś zieloną trafię, bo jeszcze zielonej, kurde. Wczoraj za pół miliona otwierałem, ponad pół miliona, Bernard, po, ponad pół miliona na tym, na live'ie. Dzisiaj zobaczymy, czy live będzie, raczej nie. Muszę, kurde, się ogarnąć YouTube'a, ogarnąć wszystko. Brzuch mnie przestaje boleć, to na plus. Mm. No i tyle. Dobra, ostatnia paczka, sprawdźmy, co w niej.
I Messi może być zielony, nie obrażę się. No sprawdźmy. trzy, dwa, jeden, boom, jest Ronnie. Ja, super. Naprawdę, nie no, Di Maria trafiliśmy, więc nie jest jakoś tak strasznie źle, ale nic dzisiaj, albo jeszcze jedna paczka, hej, <laughs> czemu by nie. E, dobra, ostatnia paczka, trzy, dwa, jeden, nawet tą ominę, trzy, dwa, jeden, skip. I mamy Papadopoulos. No dobra, trudno, nic nie trafiliśmy, Donbass Arena. E, no i widzimy się jutro w kolejnym odcinku otwierania. Trzymajcie się, na razie.